Pan doktor Marek Stępa, wiceprezydent Gdyni i na okazję dzisiejszego wywiadu przewodniczący komisji konkursowej, która ma wybrać, ma wybrać dyrektora Teatru Miejskiego w, w Gdyni. Panie przewodniczący, dlaczego komisja nie przyjęła programu reprezentowanego przez pana dyrektora Jacka Bunscha?
Członkowie komisji dali wyraz swoim przekonaniom w głosowaniu. Trzech członków komisji głosowało za rekomendacją tej kandydatury, a zatem zapewne uznała, że kandydat reprezentuje wartości gwarantujące dobre prowadzenie teatru przez następne cztery lata. Jednak pięciu członków komisji było innego zdania. Jeden członek komisji się wstrzymał, zatem zwykłą większością głosów wniosek o udzielenie rekomendacji upadł. Taka jest charakterystyka pracy ciał zbiorowych. Większość decyduje i większość zdecydowała, że zaprezentowany program nie gwarantuje Teatrowi Miejskiemu sukcesu. Jakie mogły być tego przyczyny? No sądzę, że w szczególności obawy o umiejętność poradzenia sobie z budżetem miasta. To był jeden z wątków, z budżetem teatru oczywiście.
Znaczy budżetem teatru,
To był jeden z wątków w dyskusji. Konieczność zmieszczenia się z ambicjami artystycznymi teatru w tej wielkości dotacji, jaką miasto zwykło na teatr przeznaczać. O drugi wątek dyskusji podnoszony w szczególności przez reprezentantów załogi dotyczył zasad współpracy i, i tu również, i tu również były wątpliwości, czy w tej atmosferze, jaka wytworzyła się ponoć w tym zakładzie pracy, bo tu oczywiście nie mam osobistego zdania, że w tej atmosferze, która się wytworzyła tam, nie da się przepracować przez cztery lata, a wypowiedzi kandydata widocznie nie przekonały przedstawicieli załogi, że coś się ma w tej mierze zmienić.
czyli tak zwanej atmosfery w zakładzie pracy.
Co dalej, panie prezydencie? Cztery lata temu było podobnie, prawda? Dotychczasowa dyrektor pani Julia Wernio startowała. Nie było rozstrzygnięcia po pierwszym okrążeniu, było drugie okrążenie i kandydował pan Jacek Bunsch i wygrał. Co tym razem?
No nie rezygnujemy z takiego konkurencyjnego trybu wyłonienia kandydata na dyrektora.
Te trzy działki sprzedać w przetargu ograniczonym do sąsiadów, tak aby każdy z sąsiadów miał możliwość przystąpienia do tego przetargu i ewentualnie poprawienia, powiększenia powierzchni własnej nieruchomości.
Chcielibyśmy znaleźć kilka osób, które zaprezentowałyby nam jakieś koncepcje i moglibyśmy wybrać tą z nich, która nas najbardziej przekona do siebie. Mam nadzieję, że do takiego, do takiej konfrontacji pomysłów, koncepcji prowadzenia teatru uda nam się doprowadzić z pomocą związków twórczych działających w obszarze teatru, organizacji zrzeszających aktorów, reżyserów, dyrektorów teatru, może jeszcze jakichś innych ludzi teatru. I jeszcze w okresie, kiedy pan Jacek Bunsch sprawuje swoją funkcję, uda nam się znaleźć jego następcę, który obejmie funkcję od pierwszego września tego roku, ponieważ do końca sierpnia obowiązuje jeszcze kontrakt pana Jacka Bunscha.
Trudno mi tutaj coś powiedzieć. Taka sama sytuacja jak w poprzednim.
No właśnie, panie prezydencie, bo aż się prosi, żeby po pierwsze było więcej kandydatów, dlatego że koszyk, który, w którym w tej chwili jest Teatr Miejski, jest dużo bogatszy niż cztery lata temu. W tej chwili mamy raport, mamy nagrodę dramaturgiczną Gdynia, która jest składnikiem nagrody literackiej w Gdynia i już powoli widać na horyzoncie dzielnicę kultury, której składnikiem ma być właśnie nowy gmach teatru dramatycznego, czyli tutaj rzeczywiście, gdyby dało radę mieć większy wybór i, i, i postawić te ciekawe perspektywy dla dyrektora Teatru Miejskiego, no miejmy nadzieję, że dzięki temu wtedy pula kandydatów się zwiększy i będą wręcz nazwiska, prawda?
Na powstałe nieruchomości.
Bo prowadzić teatr w Centrum Kultury to byłoby coś.
W uzasadnieniu tej uchwały znalazł się błąd, a mianowicie w ostatnim zdaniu, na ostatnim zdaniu w uzasadnieniu przedmiotem wykupu będzie część nieruchomości opisanej jako, jako działka dwieście osiemdziesiąt dziewięć przez osiem o powierzchni około stu pięćdziesięciu metrów oraz cała działka dwieście dziewięćdziesiąt osiem o powierzchni dziewięćset metrów.
Na to liczymy. Liczymy, że kontakt ze związkami twórczymi będzie owocny. Chcę tylko powiedzieć, że ten pierwszy konkurs odbył się zgodnie z zasadami rozporządzenia ministra kultury i zgodnie z tymi zasadami musiał być konkursem otwartym. W związku z tym nie podejmowaliśmy po jego ogłoszeniu żadnych działań nakłaniających związki twórcze do delegowania czy też rekomendowania kogokolwiek.
Tutaj czeski błąd. Jakie są te działki, widać dokładnie na załączonej mapce. Jedna działka liniowa w całości i podcięcie działki należącej do właścicieli prywatnych, tak aby można było połączyć układ drogowy, który jest po drugiej stronie.
Ten konkurs odbył się z tymi, zgodnie z tymi zasadami, ale niestety nie dał rezultatu, co dzisiaj uwalnia nas od stosowania się do jego rygorów i pozwala.
Trzecia położenia.
Przepraszam, czyli będzie wybierany w innym trybie nowy dyrektor?
Myślę, że tak. Pozwala nam ta sytuacja właśnie zwrócić się do związków, powołując się na tą sytuację, na fakt nierozstrzygnięcia otwartego konkursu i prosić związki o rekomendacje. W taki sposób właśnie został cztery lata temu wybrany pan Bunsch. Został rekomendowany przez Związek Artystów Scen Polskich.